<laughs> Raczej nie. Widziałem, że wszystko jest urządzone w takim stylu typowo dubajskim. Nie dziwi mnie to do końca, bo tak jak pewnie wiecie, słyszeliście, Zakopane stało się pewnego rodzaju ostatnio resortem popularnym bardzo wśród muzułmanów. Bardzo dużo ich tutaj można spotkać na każdym kroku.
Już jak o tym Dubaju pogadamy, to zrobimy tu test dubajskiej czekoladki?
A jest?
Ja nie wiem, ale widzę tam słodyce, a jak widzę słodyce, to kwicę.
Włosy się, co jak nic. Właśnie, a propos słodyczy, góralskie praliny. To też być może kojarzycie z Zakopca i może nawet nie tylko z Zakopca, ale chyba głównie z Zakopca. Pewnie kojarzycie, nie? Na Krupówkach takie też, tak w tym stylu też takie się świeci góralskie praliny tego, to też jest wszystko tych samych ludzi. Oni jeszcze nawet jakieś meble produkują, stary, na wymiar.
No.
Jak wejdziesz na ich stronę, tam są meble, praliny, te, ten hotel, noclegi, możecie też kupić od nich jakiś apartament. Zapytamy, ile za metr może. Także no, działają na wielu płaszczyznach. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, moi drodzy, będzie mi bardzo miło. A dzisiaj zapraszam do krainy przepychu, luksusu, chociaż dla mnie to trochę wieje kiczem.